Witam wszystkich na moim kanale i dzisiaj pokażę Wam moją pakę. Zaczniemy od samej góry, czyli podkładki, od czapraków i od derki. Więc moją podkładką, którą obecnie i od ponad roku korzystam na Dante, jest Mates. Yy, tutaj ma dużo regulacji z odpowiednimi wkładkami. Obecnie ja tutaj żadnych nie mam, ale można sobie dokładać i dopychać ile się chce. U nas ta podkładka bardzo się sprawdza i polecamy. Na razie będę sobie wszystkie rzeczy odkładała może gdzieś na bok. Yy, przechodząc do czapraków, które trzymam w pace, są to czapraki głównie treningowe. Tutaj jest czaprak Eskadron Michi Mid Blue. To jest mój jeden z ulubionych starych czapraków. Yy, kolejnym czaprakiem będzie czaprak z Bergo, taka łezka. Często ją teraz mam na treningach wyjazdowych. Tutaj mamy kolejnego Torpola. Jest to klasyczny czarny czaprak. Na Dante bardzo fajnie leży. I ostatnim czaprakiem moim treningowym, który używam na co dzień, jest to zwykły czaprak firmowy z doktor Horse. Na głównej półce mamy jeszcze derkę z Eskadrona. Kiedyś kupiłam od osoby prywatnej i niestety nie pamiętam, z jakiej jest kolekcji, ale pewnie dużo razy widzieliście ją na moim Instagramie. I pozbyliśmy się już zatem wszystkiego z górnej półki. Teraz zaczniemy od wieszaka. Jest tu nasze ogłowie z firmy Balotej. To jest, jak mam dobrą pamięć, to model Andiamo. Na Dante leży idealnie. Wszystkie diamenciki nam się trzymają, więc na pewno godne polecenia. Tutaj mamy jakiś napierśnik, niestety firmy nie pamiętam, ale prawdopodobnie to jest jakiś z Horze lub z Yorka, a wodze zwykłe gumowe do kompletu. Teraz przechodzimy do półeczek, które mam w pace. Od góry możemy zacząć od smakołyków. Tutaj mamy w większości, albo nawet wszystkie, to są Candy Horse, kokosanki. Akurat są nowe, jeszcze nie otwierane. Cynamonki. Tutaj paczka również jest nieotwarta, ale tutaj już mam końcówkę pudełeczka. Yy, przechodząc dalej, mamy tutaj precelki z walentynkowej kolekcji. Tutaj mamy ostatniego precelka z tej chyba kolekcji wiosennej bądź letniej. Już teraz nie jestem, nie pamiętam.
A tutaj również kolekcja walentynkowa, precelki, konie będą miały co jeść. Kolejną rzeczą są paluchy z ziołami. I Dante i Gracja bardzo je lubią. Już Wam pokazuję, jak one wyglądają w środku. Właśnie tak. Moje konie nie wybrzydzają w jedzeniu, więc zjedzą i tak wszystko, co im dam. Kolejną rzeczą z Candy, jedną z nowości są beziki. Tutaj akurat mam już tylko różowe, różowe i niebieskie. Wszystkie chętnie są jedzone i nie tylko przez konie. Tutaj w małym pudełku mam jeszcze inne smakołyki, takie, żeby po prostu dać na szybko, jak nie mam nic innego pod ręką. Z rzeczy, które Dante ma na lato, jest to maska na owady. Jest ona na samym tyle, bo jeszcze ich nie używamy. Na szczęście much jeszcze tak dużych nie ma, więc czeka na lipiec, sierpień, coś pewnie w tym stylu, albo nawet czerwiec, jak będzie gorąco. No i tutaj oczywiście jeszcze derka siatkowa. Dante bardzo nie lubi much, więc takie derki na łąkę się bardzo przydają. Teraz przechodzimy do kolejnej półki, na której mam suplementy i zioła. Tutaj nasz syrop ułatwiający koniom oddychanie z Equinoxa. Zazwyczaj używam tylko na kolację i jego Dante. Kolejnym suplementem jest magnez z Nuveny. Tutaj mam nowe opakowanie. E, również jego Dante i teraz zaczęła również dostawać go Gracja. Kolejnym suplementem, który dostaje Gracja, jest Grow Up Vital. Są to witaminy dla koni rosnących, młodych, źrebaków, więc dla Gracji idealny, ponieważ jest w fazie dorastania i dostaje je też na wieczór. Kolejnym suplementem, który tutaj mamy, jest również Equinox Flexen Plus. Tutaj y, on wspiera stawy i ich regenerację. Y, ten suplement dostaje go zarówno Gracja, jak i Dante. Tutaj mamy dwa opakowania M S M, dostają go dwa konie, tylko Dante w większej dawce. Y, kupiłam je na zwykłym Allegro, ponieważ jest dużo tańszy niż na innych różnych sklepach. Tak samo jak witamina C. Tak samo witamina C również była kupywana na Allegro. Tutaj mamy jeszcze rokitnik, który dostają oba konie, Dante oraz Gracja. Witamina C od Equinoxu. Tutaj mamy jeszcze immunoterapię, gdyby jakiś koń mi się rozchorował.
Elektrolity, które już niedługo znowu zaczniemy podawać. I tutaj widzę, że jest jeszcze próbka C B D od Horseline'a. I ostatnią półeczką, z którą będziemy mieć do czynienia w tej pace, jest koszyk pełny rozmaitych rzeczy. E, wszystkie pierdoły, które nie mają tutaj miejsca, są po prostu w tym koszyku. Między innymi pędzelek, tutaj mamy lek, gdyby coś się tam stało. Tutaj kolejny lek mam A C C Optime. E, są również jakieś ostrogi, gumowe rękawiczki, jakieś ściereczki, nożyczki, futerko na kantar lub tam ogłowie z Matesa. I tutaj z takich ciekawszych rzeczy ten ręczniczek z Torpola i dwie szczotki do masażu. Oprócz tego na dolnej półce trzymam jeszcze ochraniacze magnetyczne, które stosuję na Dante, zazwyczaj w dni niepracujące, żeby się zregenerował. Ochraniacze są z firmy Torpol. Na kanale Wergo możecie zobaczyć ich całe zastosowanie, ponieważ tam nagrywałam film i podlinkuję Wam go w opisie. Tutaj mamy jeszcze taką mini latareczkę do paki. Odłożę sobie ją na razie na bok. I przejdziemy do siodła, które tutaj mam, i do innych rzeczy, które wiszą na wieszakach w środku. Jeśli chodzi o siodło, jest to Prestige Roma Jump w wersji wszechstronnej. Ściągamy pokrowiec z siodła i tutaj możecie zauważyć jeszcze moje strzemiona, czyli windereny. Puśliska mam jakieś zwykłe, już nawet nie pamiętam, z jakiej one są firmy. No tak jak mówiłam, siodło Prestige Roma Jump u nas bardzo dobrze się sprawdza i siodła z Prestiża możecie sobie dowolnie dobierać, yy, dopychać i tak dalej, więc na pewno każdy z Was, jeżeli zdecyduje się na tą markę, znajdzie coś dla siebie i dla swojego konia. Teraz przechodzimy do środka paki. Są tutaj głównie kosmetyki z doktor Horse'u, od razu na dole, jakieś y, odżywka do grzywy, olej do czyszczenia siodła. Tutaj mamy jeszcze szampon. Y, w skrzynce, na której teraz obecnie siedzę, mam dużo więcej kosmetyków z tej firmy. Jednak tutaj mam wszystkie dodatkowe rzeczy w koszyku. Jest ich masa, ponieważ wszystkiego tak naprawdę potrzebuję. Tutaj mamy pastę siarczanową z Black Horse'a, yy, Dermatology, czyli taka odżywka do sierści z Four Horse'a, yy, odżywka bez silikonu do grzywy i ogona z Four Horse'a, Glau z Four Horse'a również. Yy, tutaj mamy jakiś stary Płyn do strzałek z Fouganzy. Tutaj mamy dwie maści z Animal Zdrój do kopyt. Olej do skór z Efaxa. Dryhoof y, również do kopyt na strzałki z Black Horse'a. Tutaj mamy wcierkę rozgrzewającą, wcierkę chłodzącą z Pharmacare. Dwie wcierki bardzo polecam, ponieważ na bardzo długo starczają. Magic Slick z Equus Care, mniej już go używam. Krem do grzywy i ogona z Four Horse'a. Wodę utlenioną na wszelki wypadek, jakby coś się działo. Również gdyby coś się stało, mamy Octanisept do odkażania. Szampon do karych koni z Carday and Martin. Szampon z Equus Care. Wcierkę rozgrzewająco-chłodzącą z Horseline'a. Dziegieć z Efola w formie sprayu. Wcierkę chłodzącą z Leoveta. I ostatnią rzeczą to jest również spray do kopyt z Four Horse'a na strzał. W kolejnym wieszaku w pace mamy lonżę, halter, który jest dobry zarówno na Grację, jak i na Dante, kawecan Gracji, z którym przyjechała, jednak ja go na nią nie używam, oraz frędzelki, które na pewno przydadzą nam się w wakacje. Teraz przechodzimy do samego środka paki. Na jednym z wieszaków trzymam dwa kantary, ten akurat jest Gracji, Eskadron Rustic Red z futerkiem. Używam go na różne sesje, zdjęcia. I tutaj zawsze mamy bacika w środku, tutaj zawsze jest siodło, a tutaj stoi właśnie ta skrzynka. Na wieszaku, na wieszaku wisi popręg. I mamy nauszniki tutaj do kompletu z doktor Horse. Kolejne do niciaka z Eskadrona. Mamy jeszcze nauszniki Eliady oraz nauszniki z Puksa. Oczywiście to wszystko do kompletów treningowych. Całą skrzynkę pokażę Wam tylko z grubsza, ponieważ taki film jest już na moim kanale. Tutaj mamy nowość doktor Horse'a, jakieś różne chusteczki, gąbeczki, próbki i tak dalej. W W skrzynce mam również nowości właśnie z doktor Horsa, różne y, do strzałek, tutaj mamy olej do skór, jest również ten olej, który już Wam pokazywałam, smakołyki, które zawsze mam pod ręką, yy, również psikacz do strzałek. Tutaj mamy płyn do dezynfekcji szczotek i rąk, lik do koreczków, do po prostu ułatwiania robienia warkoczyków, jakąś odżywkę do grzywy i ogona. Tutaj również dziewięć. I, i w ostatniej mamy różne szczotki, które też widzieliście już na moim kanale. Całą skrzynkę już Wam pokazałam, a po więcej zapraszam na chyba przedostatni film na moim kanale. Wszystko mamy już rozpakowane. Mam pakę z firmy Nortex Bednarek. Na ich Instagramie i innych mediach społecznościowych na pewno znajdziecie dużo więcej jakichś różnych modelów, wymiarów, cen i tak dalej, więc tam Was odsyłam. A teraz ja będę już wkładała wszystkie rzeczy z powrotem do środka. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli Wam się spodobało, zostawcie łapki w górę i zasubskrybujcie mój kanał, żeby być ze wszystkimi filmami na bieżąco.